Siemano, z tej strony Arti, a to jest tier lista obecnej mety w Brawl Stars na styczeń 2025. No więc zapraszam do oglądania i lecimy, ale na początku chciałbym powiedzieć, że to tylko moja opinia na temat obecnej mety, więc nie musicie się z nią zgadzać. No więc zaczynamy klasycznie od postaci, jaką jest Shelly. Shelly w obecnej mecie moim zdaniem jest tutaj przeciętna. Jest dużo więcej lepszych postaci, dlatego ląduje na tym miejscu. Kolejna jest tutaj Nita z hiperką, w sumie można sporo z nią zrobić, więc myślę, że jest na pewno lepsza od Shelly, dlatego silni, świetni wojownicy to tier, na którym ląduje. Mamy też Colta. I Colta dałbym tutaj z Shelly razem. No taki przeciętny obecnie. Oprócz tego mamy Bulla. No to Bull wiadomo jest git, ale w obecnej mecie no to tutaj nawet niższej walki dałbym go. Mamy Brocka. Jeżeli chodzi o Brocka, no to on ma hiperkę właśnie. Na pewno nie będzie lądował tutaj na samej górze. Ale myślę właśnie, że pasuje on tutaj do ekipy Shelly Coltem. Mamy El Primo, no i El Primo niższej walki, bo trzeba nim podejść, a obecnie jest tyle postaci, które zdążą poradzić sobie z El Primo, zanim on ucieknie albo zanim on podejdzie do tej postaci, że naprawdę to utrudnia rozgrywkę tą postacią. Mamy Barleya. No i Barley moim zdaniem jest tutaj, dałbym go chyba na z hiperką. Tutaj, koło Nity. Mamy Poco Loco i oczywiście Poco ma hiperkę dostępną, ale moim zdaniem ląduje póki co koło Brocka. Mamy Rosę, no i Rosa ma hiperkę, ale też tutaj przeciętna jest taka. Mamy Jessie, no i Jessie z hiperką, no to tutaj sprawdza się świetnie na hejście, więc silni, świetni wojownicy. Mamy tutaj dynamicznego Michała. Dynamiczny Michał jest przeciętny. Kolejna postać tutaj to jest Tick. Tick jest w sumie... No niech wyląduje sobie tutaj, chociaż tu będzie tak bezpiecznie moim zdaniem. Przeciętny. Mamy tutaj 8-bita.
I 8-bit jest, kurde, trochę wolny. Fajna hiperka, ale niższej walki. Mamy Rico i Rico jest tutaj bardzo dobry na wielu mapach. Można skontrować, Edgar skoczy, możemy sobie na spokojnie poradzić. Myślę, że Franka dałoby radę powalić tutaj oczywiście. No i praktycznie jak jest mapa zamknięta i ktoś podejdzie do tego Rico, a on użyje ulta, gadżetu i jeszcze hiperki do tego, no to mając bez power cube'ów, bo załóżmy, że to nie jest na solo, no to praktycznie ta postać nie ma szans. No i mamy tutaj Daryla. Daryl jest tutaj silni, świetni wojownicy, ale on tutaj będzie powoli spadał sobie, moim zdaniem, na przeciętny tier. Hiperka dała mu dużo, ale za długo się tutaj nie utrzymał. Mamy Penny. I to jest dobre pytanie. Na jaki tier dać Penny? Rozważam sobie tutaj, ale chyba ląduje tutaj silni, świetni wojownicy. Dlaczego? Bo ma hiperkę. Mamy Karla. Jeżeli chodzi o Karla, no to tu, czy ja wiem? Karl. No on chyba taki niższej walki. Mamy natomiast Jackie. I Jackie też tutaj niższej walki. Wiadomo, na piłce w niektórych mapach się sprawdza dość dobrze, ale ma tutaj, jest postacie na blisko, więc podobnie jak El Primo. Mamy Gusa. No i Gus oczywiście jest tutaj dość dobry. Tu chyba bym go nie dawał nawet w metę, ale niech wyląduje tutaj, będzie bezpiecznie, ponieważ no da radę go pokonać na pewno obecną metą, którą tutaj mam poukładaną w głowie. Jeżeli chodzi o Bo, no to nie ma tu rewelacji żadnej niższej walki, po prostu leci bez zbędnego przedłużania. Natomiast Ems dałbym też tutaj. Mamy tutaj Stu. No i Stu oczywiście z hiperką ląduje koło Rico. Bardzo potężna hiperka. Jeżeli trzeba uciec gdzieś albo robić sobie, powymijać ataki wroga, więc na gorącą strefę dałoby radę trochę zrobić tą hiperką, myślę. Podobna do mutacji, co była.
Więc ląduje sobie tutaj i mamy Piperkę. No to Piperka jest git. Jeszcze z tą hiperką, co skacze, tak, i zadaje więcej, no to jest tutaj jak najbardziej git. Mamy tutaj naszą Pam. No i Pam jest bezużytecznym zadymiarzem, nie oszukujmy się. Mamy Franka z hiperką. Frank. Najlepszy. No, dałbym go do silni świetnie, ale chyba w najlepszych tutaj nawet wyląduje, bo jest lepszy od niektórych z tych postaci, więc jeszcze z hiperką to. Mamy Bibi. I jeżeli chodzi o Bibi, no to ona ląduje koło tutaj Shelly, Colta, Brocka i całej innej ekipy. Kolejna w kolejce jest postać, jaką jest Bea, która jest niższej walki. Mamy na niego. No i Nani. Niani, niani. Oj, niani. On chyba ląduje sobie przeciętni bijatycy. Mamy naszego znienawidzonego przez wszystkich Edgara. No i Edgar wyląduje tutaj. Dlaczego? Uzasadnienie jest dość proste. Mamy tutaj Rico z gadżetem, hiperką i ultem, który jest w stanie rozwalić Edgara. Franka, który jest w stanie zrobić to bez problemu. Daryla podobnie może sobie poradzić. Nita, gdyby chciała, to może zrobić go tutaj niedźwiedziem. No, z Darylem to wiadomo, Piperku jakby ktoś bardzo dobrze grał, byłby w stanie porobić. Erten na spokojnie, Cordelius na spokojnie, Meeple dałoby radę, Shade wiadomo da radę, Fang, Buzz, Kit, Miko, Lily i szereg innych postaci, którym idzie skontrować tą postać. Dlatego ląduje ona tutaj na kategorii niższej walki. Mamy Griffa, czyli postać trochę zapomnianą przez... Chociaż on wyląduje tutaj, przeciętni bijatycy, trochę zapomniana przez Supercella, mało skinów do niego dodają, dawno skina do niego nie było, więc trochę zapomniana postać. I mamy tutaj postać, jaką jest Grom. No i Grom tutaj ląduje sobie koło Edgara. Mamy Bonnie. No i Bonnie jest bezużytecznym awanturnikiem, nie muszę tłumaczyć dlaczego.
W teorii da się nią grać, nawet git jest, ale na początku siedzi się w armatce i trzeba trochę się napracować, żeby zdobyć tego ulta, a znając życie, ja tak często miałem, zanim coś zdążę zrobić, jadę sobie tą armatką, zanim ulta naładuję, to już nie żyję, więc dlatego to ląduje tutaj. Mamy Gale'a. Gale był tutaj, ale ląduje sobie tutaj. Następnie mamy Colette. Jeżeli chodzi o Colette, no to ona też silni, świetni wojownicy. Gale to może odpychać i tam zamrażać jeszcze tym ultem. Colette to wiadomo, jak na napadzie potężnie obija sejfik. Dlatego jest tutaj silną postacią. Mamy tutaj Belle. No i Belle. Ja ją dał tu, albo tu, tu, albo tu. Niech będzie, damy ją sobie tutaj. Dałby radę, myślę, na spokojnie lepiej porobić postaci takie jak Shelly, Colt i te inne w tej klasie. No i mamy Asha. No i Asha z tym ultem, z hiperką. Czy ja bym go dał tutaj? Nie no, chyba bym nie dał go aż tam, ale niech będzie silni, świetni. Lola, no i Lola jest tutaj taka średnia w powyższym zestawieniu. Mamy też Sama. No i Sam tutaj nie ma, myślę, rewelacji. Jest on niższej walki. Mamy Mandy's Candies. I nasza Mandy swoim ultem często wkurza graczy i potrafi po prostu cały team wyeliminować, używając paru ultów, a czasem nawet jednego, ale tutaj ma problem z postaciami z kategorii B. Nie, znaczy, co ja dałem? Z kategorii A. Ale ląduje dlatego na tierze B. Myślę, że Darryl na spokojnie ma Piperka, Colette, Gale. Jessie dałaby radę. Więc tak, to moje uzasadnienie. Mamy tutaj Maisie. Maisie jest git. Mamy Hanka, no i Hank mówi sam za siebie, tak? Ten tier jest zasłużony, zasłużył sobie już kilka dobrych miesięcy, ląduje sobie tutaj i nie jest mu, jak widać, źle. Mamy postać, jaką jest Pearl lub jak to woli Piecyk i on jest tutaj silni, świetni wojownicy. Mamy tutaj naszych, kurcze, bliźniaków, Larry i Leif. No i tu dałbym ich tutaj. Dalej wkurzają, dalej. Tyle było osłabiania tej postaci, tyle było wszystkiego. Dalej denerwują. Mamy Angelo. Angelo jest git, git, git. Dużo zadaje, jak się do pełna naładuje sobie to. No. Tak. Mamy Berego. Berry. Git. Po prostu. Mamy Shade'a i Shade to troszeczkę tutaj sobie nie poradzi z tymi postaciami, które tutaj jeszcze wylądują na mecie S, czyli najlepsza meta Brawl Stars i tam będzie na przykład Buzz Astral, który po prostu jest tak wkurzający, że gdy po wyjściu Shade'a próbowałem wbić go na tier maksymalny, to gdy dodali tą postać, to ja zacząłem spadać i nie było bata, że wygram, bo wszędzie były te bazy astrale. Mamy Mipla. Mipl oczywiście tier S. Ma dwa fajne gadżety. Ja osobiście już go mam na tierze max przez dłuższy czas, tydzień albo tam dwa, utrzymywałem się nawet w topce Polski jakoś, no spadając trochę, ale no. Obydwa gadżety są kit. Mamy Mortisa z hiperką. Pum, pum, pum. B. Tara. B. Jin. Jin. S. No nie muszę tłumaczyć. Jin jest bardzo dobry, moim zdaniem nawet. Można sobie przyciągnąć jeszcze, jak weźmiesz kogoś do teamu, kto rozwali od razu kogoś, jak przyciągnięty zostanie, to that's nice. Max. Max, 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 Max. Max, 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 Max. B. Mr. P. Bezużyteczni awanturnicy. Nie będę tłumaczył czemu.
Sprout. Byron jest git do leczenia nawet tutaj jako support dobrze się sprawuje. Squeak. Przeciętny. Lou. U, lo, u, lo, u. Lo. U. Ląduje. Na miejscu. Jaki? Do mety go nie dam. Do najgorszych go nie dam. Niech będzie tu sobie. Ruffs. Hał, hał, hał. Piesek ląduje tu. Bazilla. Bazilla? Bazilla. Na tierze B. Mamy tutaj Fanga, no i Fang oczywiście. No tym ultem, no denerwuje. Będąc szczerym. Czasem nawet bardziej od Edgara. No ale da się go tutaj zrobić w bambuko. Tylko będzie przeciętny. Ewę, no ta hiperka. Mówi sama za siebie. Tyle młodych zrobi. No więcej chyba nie miała, tak? Janet. No hiperka. Tyle powiem. Czy coś jej to dało? No trochę tak. Otis. No i Otis. Jak to Otis? Tier A. Dużo jeszcze tego, trochę jeszcze tego jest. Buster. Buster no to jest git w sumie na piłkę. Można chronić też team na nokaucie, wyjść. Na przykład ostatnio miałem taką sytuację, że wygraliśmy z Busterem, bo on tutaj ultem obronił i pozwolił nam wyjść, a byliśmy no zagonieni w kozi róg i mieliśmy trochę problem. Ale finalnie udało się wygrać. Grey. Grey Sigma. Skibidi ląduje na tierze S z hiperką oczywiście. RT. R2D2. RT tier S. Po rozdzieleniu kontrujemy potężnymi obrażeniami praktycznie wszystko. Po wodzie jeszcze może chodzić, może pokonać sobie gadżetem kogoś tako. Mamy Willow.
Przeciętna. Paruwa. Bezużyteczna. Ponieważ iż aż paruwa nie może sobie naładować za bardzo jak ulta. To ma problem. Meeple z parówą jest ta taktyka, że cały czas rzuca gadżetami zamiast zwykłych ataków. Testowałem na początku, jak to było, działało, ale był problem w ogóle wygrać trochę, bo Doug nie mógł sobie ulta za bardzo naładować. Więc tak. Ciuchcia. Niższej walki. I teraz oczywiście Charlie i nasza Charlie wyląduje na tierze, jakim jest tier niższej walki. No i mamy tutaj Miko prosto z dżungli, no i nasz Miko. Do Edgara. Mamy Melodion Stantoganze. Nasza Melody ma hiperkę. Silni. Silni, silni. Lili. Lili, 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 Lili. No i gdzie damy? Nie no. Przeciętni. Przeciętni. That's good. Clancy. I Clancy jest git, ale będzie sobie spadał prawdopodobnie w najbliższym czasie. Niech tu będzie, to będzie bezpieczne. Bo zanim on się naładuje, to czasem już jakiś, kurczę, nie wiem, na piłce spoceńcy strzelą ci gola, no i ty sobie grasz Clancy. Dopiero co masz brązowy ten tryb, ten najsłabszy, no i już ci tricksterzy gola walą, a ty jeszcze nie zdążyłeś się nawet naładować. Myszka Miki. Przeciętni. Juju. Juju jest git. Ten gadżet jeszcze, który działa w zależności od tego, chodzi po wodzie, no. To wszystko wyjaśnia. Tego gościa to sobie ominiemy, bo tego gościa nie ma, więc nie wiem, co on tu robi. Spike. Sigma. Jeszcze ta ikona. Za 49 gemów.
Ale jest przeciętny. Kruk. Będzie przeciętny. Tak. No i mamy postać, jaką jest Leon, czyli kurczę, marzenie 2019, wymarzona postać, super OP postać. I ona obecnie prezentuje się tak. Mamy tutaj Sandstorm, Sandy i Sandy ląduje, silni, świetni wojownicy. Amber. Gdzie to Amber? Nie ma tu jakiejś rewelacji, no. Nie ukrywam. No, koło Leona. Mamy Meg. No i Meg obecnie trochę słabo. Jej coś idzie. I zostało tutaj, no, już w sumie niedużo postaci. No więc bierzemy sobie Surge'a. I na Surge. Surge Protector. Ląduje sobie oczywiście tutaj. I kolejna postać tutaj, no to jest Chester. Chester, Chester, Chester. Git. Cordelius, który trzyma się bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Jedna z moich ulubionych postaci. Dalej się trzyma. Ostatnio wbiłem na nim 1000 wreszcie. Tytuł mam już dawno, więc jestem z siebie dumny. Mamy miał, miał, miał. Miał, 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 miał. Miał, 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 miał. Kit ląduje tu. Draco. No i Draco. No on musi sobie tak podbić do kogoś, no a tak średnio sobie podbije. Mamy tutaj Kenji. No i nasz Kenji. Mortis V2. Tak zwany. Ląduje sobie. Silni, świetni wojownicy i został Buzz Lightyear ze swoimi trzema formami, rozwalający całą metę, który zniszczył rozgrywkę i w dodatku jest postacią tymczasową.
Tu. Nasza meta, tutaj najlepsi to są oczywiście Rico, Stu, Frank, Meeple, Gene, Byron, Gray i oczywiście RT, Juju, Surge i oczywiście też tutaj jest Buzz Lightyear. No więc dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie.